Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy piekli ciasto drożdżowe z wiśniami. Taki stary przepis, jak moja babcia czy moja mama robiły. Bardziej robiły z czereśniami niż z wiśniami, ale cokolwiek macie, to będzie dobre. Ciasto jest przepyszne, same ciasto w ogóle jest przepyszne, do tego kruszonka, no naprawdę rewelacja, bardzo polecam. Także zabierajmy się do pieczenia. Zaczynamy od ciasta drożdżowego. Ten przepis na ciasto drożdżowe jest naprawdę dobry. Ja piekę z niego, albo przynajmniej z podobnego, bo to troszkę ten jest inny, taki można powiedzieć delikatnie udoskonalony. Piekę bułki drożdżowe, cynamonki, no naprawdę to ciasto jest najlepsze, jakie do tej pory znalazłem. Można powiedzieć, że jakie jadłem, ciasto drożdżowe. I wszystkie składniki podam w opisie. Więc tak, to co zrobiłem wcześniej, to pomieszałem mleko, drożdże i cukier. Mleko powinno mieć temperaturę około 30 stopni, 35 stopni. Teraz dodaję mąkę. Mąka musi być mąka, no w Polsce to będzie pewnie tortowa, 450. Tutaj w Szkocji to jest plain flour. Do tego jajko, jedno jajko. Nie trzeba używać samych żółtek. Z jajkiem wychodzi bardzo dobrze. Na drugi dzień tak samo dobre, albo prawie tak samo, no bo wiadomo, na drugi dzień zawsze jakbyśmy nie zrobili, to będzie troszkę gorsze ciasto, ale uwierzcie mi, że na drugi dzień jest tak samo prawie dobre. No i mieszamy. Mieszamy przez około, wyrabiamy ciasto, można ręcznie oczywiście, ale robotem jest łatwiej, przez około 10 minut. Co do samej konsystencji ciasta, czasami wyjdzie troszkę rzadsze, czasami gęstsze, wszystko zależy od mąki, ale przy tych proporcjach, które są w opisie, nie powinno być konieczności dodawać czegokolwiek, ani wody, czy też mleka, ani też mąki. Ciasto ogólnie powinno być jak najrzadsze, jak to możliwe, no też bez przesady, prawda, ale powinno mieć dużą zawartość wody, dlatego że jest wtedy bardziej pulchne, jest lepsze. Jak jest ciasto za suche, no to wtedy też ten wypiek wychodzi niezbyt dobry.
Przez 10 minut wyrabiałem ciasto i dopiero wtedy dodaję sól. Dlaczego? Dlatego, żeby mąka lepiej wchłonęła wodę. Później wyrabiam przez kolejne 3 minuty mniej więcej, tak żeby ta sól się wymieszała i teraz dopiero dodaję masło. Gdybym masło dodał na początku, no to ponownie to ciasto byłoby za rzadkie, mąka by źle wchłaniała tą wodę, więc należy robić dokładnie tak jak w tym przepisie i wtedy to ciasto wychodzi dobre. Nawet jeżeli, oczywiście, ja nie mówię, że nie macie dobrych przepisów, natomiast jeżeli chcecie powtórzyć ten przepis, to trzeba robić dokładnie tak. Dodajemy po trochę masło, które jest roztopione, ale nie gorące. Ono, tak jak widać, jest tak prawie roztopione. To nie jest tak do końca roztopione. To też nie są brioszki, gdzie dodajemy masło miękkie, ale nie roztopione, więc tutaj w tym przepisie można dodać roztopione. I mieszamy, dodajemy powoli i teraz zwiększamy obroty do wysokich. No u mnie to jest tak połowa mniej więcej, znaczy to jest 2,5. No widzicie, jak szybkie są i mieszam przez kolejne jakieś 7 minut. To ciasto musi być dobrze wyrobione. To nie tak, że tylko wymieszane. Musi być prawie tak jak brioszka, czyli prawie tak jak to ciasto później byśmy rozciągnęli, żeby stworzyło się takie przeźroczyste okno. No zobaczcie. Ten gluten musi być dobrze uformowany. Dzięki temu później to ciasto ładnie rośnie i jest takie puszyste. I teraz przekładam to do oddzielnej miski, bo w tej będę za chwilę robił pizzę. I musi podwoić, pomiędzy podwoić a potroić swoją objętość. Jeżeli przyspieszymy, no to nam nie wyjdzie. Będzie niedobre po prostu. Także pieczenie jest dla osób cierpliwych, nie można nic przyspieszać, żadnego. I teraz zrobimy taką kulkę właśnie, tak zagarniając. Znaczy no jak umiemy, prawda? Ale jeżeli będziemy tak próbować, jeżeli nawet nie umiemy, a będziemy się starać, to w końcu się nauczymy. No ja też kiedyś nie umiałem, a teraz mi wychodzi nawet z bardzo miękkiego ciasta. Przykrywamy folią lub też pokrywką, jak mamy, do miski i czekamy, dopóki nie podwoi swojej objętości. I zobaczcie, pięknie wyrosło. Teraz musimy przełożyć. Staramy się bardzo nie spłaszczyć tego ciasta, żeby nam całe to powietrze, które jest, nie zostało spłaszczone, znaczy żeby nie było to ciasto za bardzo spłaszczone, tylko tak jak potrzeba nam do foremki, no bo musimy zrobić po pierwsze to w miarę równo, a po drugie, żeby znaczy równo, żeby było równej grubości, no bo wtedy nam się te owoce, które damy, później spłyną w jedno miejsce. I też, żeby by miał kształt mniej więcej foremki. No zobaczcie. To się tak równo nigdy nie da, ale ja unikam wałkowania po to, żeby to ciasto było takie ładne i pulchne. I teraz czas na drugie wyrastanie. I znów musi urosnąć tak prawie po brzegi tej foremki, czyli znowu musi tak podwoić mniej więcej swoją objętość. To jest też ważne, żeby to drugie wyrastanie, no ale z jednej strony, żeby nie było zbyt za bardzo, żeby nie wyrosło, z drugiej strony, żeby nie było niedorośnięte, no bo tylko wtedy będzie takie idealne. Jak to zrobić? No jeżeli dotykamy, to jak w tym filmie to jakoś ominąłem, ale jeżeli dotykamy palcem to ciasto, one ma wracać powoli, ale nie całkowicie. Jak za szybko wróci, no to znaczy, że jeszcze nie wyrośnięte. Jak zostaje taka dziurka i prawie nie wróci, no to już przerośnięte, no ale to już wtedy nic nie zrobimy i tak pieczemy. Kruszonka. 5 łyżek wody, 5 łyżek mąki, takich czubatych, 5 łyżek cukru i 2,5 łyżki masła. I to wszystko razem mieszamy. I wychodzi przepyszna kruszonka. Musi być dobrze wymieszane. Jak za mało masła, no to trzeba jeszcze troszkę dodać. To zależy, jak czubate łyżki mąki dacie, prawda? No i dokładnie ma wyglądać w ten sposób. Tutaj sobie rozmieszałem jedno jajko z łyżką mleka. I teraz smarujemy, widzicie jak ładnie wyrosło to nam to ciasto. Teraz smarujemy to ciasto i będziemy posypywać kruszonką. Oczywiście najpierw damy owoce, później będziemy posypywać kruszonką. Wiśnie mam mrożone, ja sobie poprzekrawam je na pół. No raz, żeby po prostu tych owoców nie było za dużo, a dwa, żeby mieć pewność, że tam nie ma żadnej pestki. One niby są bez pestek, ale raczej chciałbym uniknąć niemiłej niespodzianki, jak ktoś sobie złamie zęba na pestce. Więc każdą wiśnię poprzekrawam. Owoce mrożone jak najbardziej są dobre, jeżeli oczywiście macie swoje owoce z ogródka jeszcze mrożone, tak jak wiem, że mojej żony mama sobie zawsze mrozi i później przez cały rok może używać, no to jeszcze lepiej, no a jak nie, no to w sklepie można kupić bez problemu mrożone owoce i są dużo tańsze od świeżych. I teraz kruszonka. Kruszonki musi być dosyć dużo. Później w trakcie pieczenia ona nam to trochę poznika, dlatego że owoce puszczą wodę. No i też jeżeli ciasto będzie nierówne bardzo, o zobaczcie, troszkę mi do środka owoce zeszły, ale nie szkodzi, to wszystko będzie przepyszne. Ładnie się przyrumieniło. Jak długo pieczemy? No pieczemy około 45 minut. Patrzymy też na kolor. Kolor ma być właśnie taki. Musi być dobrze, kruszonka musi być ładnie zarumieniona i wtedy jest idealnie. Z foremki mi będzie łatwiej wyciągnąć, dlatego że wyłożyłem ją sobie papierem. No i czas, żeby sprawdzić, jak wygląda w środku. I zobaczcie. Słuchajcie, ciasto wyszło rewelacyjnie. Zobaczcie. Przepiękne. No i czas, żeby spróbować. Pachnie pięknie. Jakbym się cofnął w czasie o kilkadziesiąt lat. Moja babcia piekła właśnie takie ciasto. Samo ciasto jest pulchne, jest naprawdę dobre. Jeżeli piekliście z moich poprzednich przepisów, jest bardzo podobne, przepis jest bardzo podobny i no naprawdę polecam. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.